Burmistrz Sędziszowa Małopolskiego uhonorował sportowe osiągnięcia zawodniczki sekcji podnoszenia ciężarów P Z L Lechii Sędziszów Łucji Zajdel oraz jej trenerki Katarzyny Błachowicz. Uroczystość była okazją do docenienia ich determinacji i pracy, które przyniosły sukcesy, budując sportową dumę miasta.
Łucja Zajdel zdobyła złoto w każdym boju na Młodzieżowych Mistrzostwach Polski do lat dwudziestu trzech. Zawody odbyły się w dniach od czwartego do szóstego października w Siedlcach. Sukces Łucji to wynik ciężkiej pracy i ogromnej determinacji. Trenerka Katarzyna Błachowicz przyznaje, że o takich osiągnięciach decydują również wyrzeczenia i wsparcie z zewnątrz.
W każdym sporcie, jeżeli chce się osiągać wysokie wyniki, to trzeba oddać dużo, dużo czasu, energii. I to nie tylko zawodnik czy, czy trener, ale również najbliżsi, rodzina. Więc no, to jest całokształt. Łucja oprócz tego, że trenuje podnoszenie ciężarów, jest, jest również studentką fizjoterapii, więc y, y, można powiedzieć, że w sport weszła y, y, bardzo profesjonalnie i jest w pełni to zaangażowana. Nie również, nie tylko w treningi, ale również w całą tą otoczkę właśnie żywienia, odnowy biologicznej. Jest sumienna zawsze na treningach. No i, no i przynosi właśnie to efekty w postaci medali, w postaci zdobywania coraz wyższych wyników. No właśnie na, na zawodach, bo już na treningach to już wiadomo, że musi być, a już ostateczny efekt to daje na, na zawodach.
Burmistrz Sędziszowa Małopolskiego już kilkukrotnie nagradzał Łucję za jej sportowe sukcesy. Każde wyróżnienie jest dla niej ważne i dodaje motywacji do dalszej pracy.
To jest takie pocieszenie, można powiedzieć, że mam zakończony sezon, mogę odpoczywać, a tutaj jeszcze jest telefon, Łucja, chcemy Cię nagrodzić za, za Twoje medale, więc na pewno jest to miłe i przyjemne.
Zawodniczka sędziszowskiej sekcji podnoszenia ciężarów już stawia sobie cele na nowy rok i sezon.
Chcę się bawić po prostu sportem, kocham to, co robię, kocham zasypianie o wczesnej porze, o otoczkę zdrowego odżywiania, także nie odchodzę od tego, po prostu jest to moje całe życie. Także obecnie przygotowuję się pod kątem ciężarów, pod kątem zdrowej psychiki, na zasadzie troszkę pojeżdżę na nartach, chodzę na ściankę wspinaczkową czasem. No i nie, jest to, nie, nie zamykam się tylko obecnie na dwubój, ale myślę o przyszłych startach na Mistrzostwach Polski Seniorów przede wszystkim.
Burmistrz Sędziszowa Małopolskiego, wręczając nagrodę Łucji oraz jej trenerce Katarzynie Błachowicz, wyraził dumę dla ich poświęcenia i zaangażowania, a także podziękował za promowanie gminy na ogólnopolskiej arenie sportowej.